Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj opowiem parę słów na temat neuroprotekcji, właściwie neuroplastyczności wywołanej podawaniem ekstraktów z soplówki jeżowatej. Neuroprotekcyjne działanie soplówki jeżowatej badano u myszy poddanych okluzji tętnicy środkowej mózgu. Objętość zniszczeń wywołanych udarem była znacząco zmniejszona u myszy otrzymujących 14-dniowe leczenie soplówką jeżowatą przed 4-godzinną okluzją. Co więcej, 14-dniowe leczenie soplówką jeżowatą znacząco zwiększyło poziom czynnika wzrostu nerwów, tak zwany NGF, o tym powiem troszeczkę później, zarówno w korze, jak i prążkowiu myszy. Wyniki te sugerują, że 14 dni leczenia przed okluzją tętnicy środkowej mózgu chroniło przed ogniskowym niedokrwieniem mózgu przez zwiększenie poziomu NGF. Sugeruje to, że soplówka jeżowata i jej składniki mogą być przydatne w zapobieganiu udarowi mózgu. Kolejne badanie wskazujące na neuroprotekcyjne działanie soplówki jeżowatej wskazuje, że po uszkodzeniu nerwu obwodowego funkcjonalna regeneracja była wzmocniona u badanych zwierząt, którym podawano ekstrakt soplówki jeżowatej. Oceniono to w eksperymentach behawioralnych poprzez analizę chodu i rozstawu palców. Wydaje się, że soplówka jeżowata może być dobrym kandydatem w ułatwianiu funkcjonalnego powrotu do zdrowia po uszkodzeniach nerwu obwodowego. Wspominałem już o tym, że soplówka jeżowata może wpływać na wzrost NGF. Po prawej stronie widzą Państwo wpływ NGF-u na wzrost neuronów po 48, 72 i 120 godzinach. Jest to model kultur in vitro dla zwojów rdzeniowych. Związki wyizolowane z owocników grzybów wykazują liczne aktywności biologiczne, takie jak działanie przeciwnowotworowe, cytotoksyczne, przeciwdrobnoustrojowe, hamujące stres retikulum endoplazmatycznego i antyoksydacyjne. W szczególności stwierdzono, że hericenony i erinacyny stymulują syntezę czynnika wzrostu neuronów w hodowlach astrocytów. Erinacyny zostały wyizolowane w hodowlach soplówki jeżowatej i zidentyfikowano jako jeden z diterpenoidów. Z owocników soplówki natomiast wyizolowano hericenony i określono ich wzór molekularny.
Ponadto badania z całego mózgu i kultur komórkowych wykazało, że NGF wpływa na żywotność neuronów cholinergicznych, stymulując w ośrodkowym układzie nerwowym aktywność enzymów takich jak acetylotransferaza cholinowa i acetylocholinoesteraza. Wyniki te są zgodne z wynikami klinicznymi wskazującymi, że suplementacja soplówki jeżowatej poprawia łagodne zaburzenia poznawcze, stan, w którym neurony cholinergiczne są zaangażowane centralnie. Wspominaliśmy, że soplówka jeżowata wpływa na wzrost NGF-u. Natomiast na tym krótkim filmie pokażę Państwu, jak NGF wpływa na wzrost neuronów. U góry kontrola, u dołu NGF. Na kolejnym filmie będą Państwo widzieli, jak rosną neurony w środowisku NGF. Chciałem jeszcze wspomnieć o badaniu podwójnie zaślepionym, randomizowanym, kontrolowanym placebo, które wykazało, że leczenie soplówką jeżowatą może poprawiać ubytek słuchu, zwłaszcza w zakresie wysokich częstotliwości i rozpoznawania mowy, a także zwiększyć znacząco stężenie NGF w surowicy. Efekt ten zaobserwowano u niedosłyszących pacjentów w wieku powyżej 65 lat, ale nie u młodszych. Kolejne badanie. Terapia soplówką jeżowatą spowodowała znaczący wzrost LXA4, lipoksyny A4 w większości badanych regionów mózgu i modulowała ekspresję białek cytoprotekcyjnych takich jak HO1, HSP70 i TRX. Wyniki te zgodne są z ostatnimi dowodami w badaniach u myszy, wykazującymi właściwości neuroprotekcyjne soplówki jeżowatej na wywołane peptydem AB2535 zaburzenia funkcji poznawczych. Mori i współpracownicy 2011-2015. Co więcej, badania na ludziach z zastosowaniem pochodnych soplówki jeżowatej również wykazywały obiecujące wyniki u pacjentów z demencją. Było to badanie przeprowadzone w 2009 roku przez zespół Mori i współpracowników.
Z kilku informacji, które Państwu przekazałem, chciałem jeszcze dołożyć tutaj listę badań klinicznych, które są prowadzone na świecie. Jest taka piękna strona clinicaltrials.com, na której Państwo mogą sprawdzić, jakie badania są prowadzone, do których badań również są rekrutowane. Widzimy tutaj, że soplówka jeżowata jest badana pod kątem choroby Parkinsona, w różnego rodzaju zaburzeń kognitywnych, jak również w depresji, w działaniu przeciwdepresyjnym. Co ciekawe, dodatkowo badana jest również wpływ soplówki jeżowatej na słyszenie u starszych pacjentów. Bardzo Państwu dziękuję. Nie wiem, czy Państwa przekonałem, ale nie było to moim zadaniem. Moim zadaniem było przybliżenie Państwu paru informacji naukowych na temat soplówki jeżowatej. Wszystkiego dobrego.